Stand by.
Cześć, ja jestem King. W tym odcinku chciałem pokazać wam, jak pobrać pełną wersję Camtasia Studio 8, bo pisało do mnie parę osób, ponieważ nie mieliście problemy z pobraniem tego, więc zaczynajmy. Wchodzimy w swoją przeglądarkę. Wklejamy link, który podam w opisie. Ja podaję tutaj pobranie przez uTorrenta. Do uTorrenta też podam linka. Wchodzimy na tę stronę, czekamy 5 sekund. Skip. Dalej. Jeszcze raz musimy poczekać 5 sekund. Takie wymagania. Skip ad. I pobieramy przez Mega. I klikamy ten szary przycisk download. Czekamy chwilkę. Teraz pobrało nam się w dolnym rogu przeglądarki. Klikamy na to. Tak, i połączy nas po prostu bezpośrednio z uTorrentem i zacznie nam się pobierać. Więc tak, teraz może pokażę, jak w ogóle wygląda ta Camtasia. Co odpalamy sobie. No i mamy tutaj całą Camtasię. Tutaj możemy sobie dodawać filmy. Poprzez tracki możemy dodawać track 1, track 2, track 3, ile chcemy. Tutaj klikamy import media, importujemy sobie to, co chcemy, na przykład intro moje i tak dalej. I po prostu sklejamy, tworzymy filmiki, robimy to, co chcemy. A właśnie zapomniałem jeszcze powiedzieć, że jak już pobierzemy, to na uTorrencie będzie ta Camtasia. Klikamy w to, kontynuuj. Tutaj trzeba sobie to znaleźć. Gdzie to jest? Camtasia 107.
No mniejsza o to, ale będziecie mieli coś takiego, taką ikonkę Camtasii. O, tylko to będzie pisało 8. Klikamy w to, wypakowujemy na pulpit i po prostu kontynuujemy instalację. Więc dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Cześć!
Models popping bottles.